Prezydent Warszawy Rafał Trzaskowski został widowiskowo upokorzony. I to nie przez opozycję, nie przez Prawo i Sprawiedliwość, nie przez prezydenta Karola Nawrockiego, ale przez swoich własnych radnych z Koalicji Obywatelskiej w sprawie projektu, którego był autorem. Tak, szanowni państwo, takie rzeczy tylko na Radzie Warszawy podczas sesji w sprawie wprowadzenia nocnej prohibicji w stolicy. Prohibicji nie będzie, a przynajmniej nie w całej stolicy, ale nie będzie również wiceprezydenta Warszawy, który na znak protestu podał się do dymisji. Nie będzie też szefa stołecznej policji, który zostanie lada moment odwołany. Będą za to napięcia polityczne, które tak szybko nie przebrzmią. Oto bilans wojny w rodzinie i o tym wszystkim w najnowszym wideokomentarzu. Karol Gac. Zapraszam. To, co wydarzyło się wczoraj na Radzie Warszawy, jest niezwykle interesujące i to z kilku powodów. Na awanturę zanosiło się od bardzo długiego czasu, właściwie od kilku miesięcy. Wszystko za sprawą projektu Lewicy i aktywistów spod znaku Miasto jest Nasze w sprawie nocnej prohibicji w Warszawie, a więc wprowadzenia zakazu na sprzedaż alkoholu. Głównie chodzi o sklepy monopolowe, te dostępne 24H. Oto przez kilka miesięcy projekt mrożono albo umywano ręce, tak by nie zaszkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu w kampanii wyborczej. Ale Rafał Trzaskowski wybory prezydenckie przegrał, więc można było do projektu wrócić. Nieoczekiwanie pojawił się także projekt autorstwa Rafała Trzaskowskiego. W efekcie mieliśmy dwa projekty, bardzo, bardzo do siebie podobne, z jedną różnicą. Projekt Rafała Trzaskowskiego wprowadzał prohibicję od godziny 23 do 6, a projekt Lewicy i Miasto jest Nasze od 22 do 6. Tyle tylko, że im bliżej było sesji Rady Warszawy, tym jasne było to, że skończy się ona karczemną awanturą. I tak się stało, ale o tym jeszcze za chwilę. Bo wcześniej Platforma Obywatelska próbowała na różne sposoby sabotować te projekty. Oczywiście nieoficjalnie, nie wprost, no bo nie chciała tak otwarcie, ostentacyjnie krytykować własnego prezydenta. Więc Platforma wymyśliła sobie na Radzie Warszawy, że zapyta o zdanie dzielnice, a więc wyśle te projekty do opinii w dzielnicach. No ale w dzielnicach rządzi także Platforma Obywatelska. No tyle tylko, że ta ze szczebla centralnego na poziomie Rady Warszawy nakazała nieoficjalnie głosować w dzielnicach przeciwko tym projektom. I od samego początku było wiadomo, że większość dzielnic tak postąpi.
I faktycznie 14 z 18 dzielnic zagłosowało przeciwko tym projektom. Ale oczywiście oficjalnie Platforma Obywatelska albo nie zajmowała stanowiska, albo udawała, że dopiero to przed nią. Tu trzeba oddać sprawiedliwość Jarosławowi Szostakowskiemu, czyli szefowi klubu radnych Koalicji Obywatelskiej. To wierny żołnierz Marcina Kierwińskiego, szefa warszawskich struktur Platformy Obywatelskiej i szefa MSWiA. I Marcin Kierwiński pojawia się tu nie bez znaczenia, bo to jeden z powodów, czy jedno z tłumaczeń tego, co wydarzyło się wczoraj na Radzie Warszawy. Otóż znany jest konflikt między Rafałem Trzaskowskim a Marcinem Kierwińskim. W rzeczywistości, choć to Rafał Trzaskowski jest prezydentem stolicy, to Marcin Kierwiński określany jest mianem głównego kadrowego w Warszawie. Bez jego wiedzy dzieje się naprawdę niewiele. I te relacje można porównać do pewnej sinusoidy. Raz są lepsze, raz gorsze. Mowa oczywiście o relacjach Rafała Trzaskowskiego z Marcinem Kierwińskim, ale mamy tu pewne zadawnione żale. Oto kiedy Marcin Kierwiński został europosłem, tak, był taki moment, pamiętają go Państwo, to Rafał Trzaskowski miał bardzo szybko zacząć wycinać jego ludzi. No bo zapewne myślał, że Marcin Kierwiński w poważnej polityce jest już skończony, no bo każdy Europarlament traktuje jako zsyłkę, dobrze płatną, zwłaszcza w euro, ale jednak polityczną zsyłkę. Tymczasem nieoczekiwanie Marcin Kierwiński wrócił do ogólnopolskiej polityki za sprawą Donalda Tuska. Najpierw jako pełnomocnik rządu do spraw powodzi, a potem ponownie jako minister spraw wewnętrznych i administracji. Jedna z teorii mówi o tym, że Marcin Kierwiński chciał się odegrać na Rafale Trzaskowskim i dać mu takiego psztyczka w nos. A faktycznie ten psztyczek w nos był bardzo ostentacyjny i widowiskowy. Ale to jest oczywiście jedna z teorii. Druga, która w sumie nie stoi w sprzeczności z tą pierwszą, mówi o tym, że Donaldowi Tuskowi także zależało na tym, by troszkę utemperować Rafała Trzaskowskiego, by go politycznie osłabić, więc dał zielone światło Marcinowi Kierwińskiemu na to, co się wydarzyło podczas sesji Warszawy. Znów o tym jeszcze za chwilę. Po trzecie oczywiście mamy także inne, pomniejsze tłumaczenia wreszcie, także między innymi takie, że oto Kierwiński czy też Platforma Obywatelska nie chce skręcać w lewo i ma dość takich lewackich pomysłów, bo ta nocna prohibicja w ocenie Platformy Obywatelskiej to jest właśnie taki lewacki wymysł. Wreszcie jest jeszcze inne wytłumaczenie, że Platforma Obywatelska nie chciała dawać sukcesu politycznego aktywistom z Miasto jest Nasze Lewicy, tak by pokazać, że są oni, że tylko Platforma Obywatelska jest sprawcza. No naprawdę.
Trudno się dziwić, skoro Platforma Obywatelska w Warszawie ma większość. Która z tych teorii, które z tych tłumaczeń jest prawdziwe? Szczerze mówiąc nie wiem, ale zakładam, że pewnie po części w każdym z nich tkwi ziarno prawdy. Faktem jest, że przez bardzo długi czas Platforma robiła wszystko, żeby te projekty uwalić, by te projekty na różny sposób nie weszły po prostu pod obrady. Ale weszły. Pomimo negatywnych ocen dzielnicy wiadomo było, że na Radzie Warszawy będzie się działo. I faktycznie działo się sporo. A, tu jeszcze warto wspomnieć, że wcześniej mieliśmy ocenę policji i lekarzy, którzy z jednej strony wskazywali na to, że taka nocna prohibicja przyczyniłaby się do spadku interwencji, jeśli chodzi o służby. Z drugiej strony lekarze, którzy mówili, że to odciążyłoby SOR-y. Argumenty faktycznie za wprowadzeniem nocnej prohibicji w Warszawie więc były i to różnego rodzaju, ale radni Platformy Obywatelskiej byli na nie głusi. Twierdzili, że to nie jest priorytet mieszkańców, że właściwie ich elektorat to i tak się raczy lampką wina w restauracjach, więc generalnie ten problem jest wydumany. No, najlepszy to był Jarosław Szostakowski, przywołany już przeze mnie, który stwierdził między innymi, że owszem, policja miałaby łatwiej, ale czy od tego jest policja, by miała łatwo? No cóż, tego typu złote mądrości faktycznie przejdą chyba do przynajmniej warszawskiej historii. Ale na Radzie Warszawy działo się, jak już wspomniałem, sporo. Mieliśmy oto radnych Platformy, którzy jak na zawołanie przyjechali na obrady po to, by zajmować miejsca przeznaczone dla publiczności, tak by zrobić wszystko, by na salę nie weszli obywatele. Mieliśmy także bardzo mocne polityczne akcenty, m.in. Adrian Zandberg, który mocno tam rugał polityków Platformy Obywatelskiej, wskazując na ich hipokryzję. Wreszcie ostatecznie mieliśmy nieoczekiwany zwrot akcji. Oto Rafał Trzaskowski, czy też jego przedstawiciel, bo prezydent Warszawy nie pofatygował się nawet na sesję Rady Warszawy, jak zresztą zazwyczaj, tylko przebywał w tym czasie w Budapeszcie, gdzie lansował się obok burmistrza tego miasta. Otóż przedstawiciel Rafała Trzaskowskiego wycofał prezydencki projekt, a w zamian za to w efekcie kompromisu wypracowano pilotaż w dwóch dzielnicach, który ma ruszyć w dwóch warszawskich dzielnicach, Śródmieście i Praga Północ. Pilotaż będzie polegał na tym, że w tych dwóch dzielnicach zostanie wprowadzona nocna prohibicja, ale to oczywiście dopiero zapowiedź, bo na razie ten pilotażowy projekt, pomysł skierowano, uwaga, do konsultacji dzielnicowych, a więc dzielnice z całej Warszawy będą się wypowiadać na temat tego, czy w dwóch dzielnicach stolicy wprowadzić Nocną prohibicję. Brzmi absurdalnie? I owszem, takie jest. Ostatecznie, zgodnie z przewidywaniami, projekt Lewicy i Miasto Jest Nasze został oczywiście uwalony. Projekt Platformy Rafała Trzaskowskiego został wycofany. W efekcie mamy program pilotażowy. No ale cóż, teraz o konsekwencjach, bo tych jest naprawdę sporo. Właściwie wszystko to przypomina kłótnię w rodzinie. Nie do końca wiadomo, czym spowodowaną, ale jak wiadomo, skoro rodzina się kłóci, to muszą być także straty. I te straty faktycznie miały miejsce. Po pierwsze, kryzys wizerunkowy i polityczny, choć uważam, że nie należy go za bardzo przeceniać, bo i tak w Warszawie Platforma Obywatelska jest mocna. Ale trzeba oddać, że bardzo wielu dziennikarzy i bardzo wiele mediów, w tym także te sprzyjające na ogół Platformie Obywatelskiej, mocno w warszawską Platformę Obywatelską od kilkunastu dni uderzały. Na czele z Gazetą Wyborczą, która mocno, w dosyć ostrym tonie krytykowała warszawskich radnych Platformy Obywatelskiej. Po drugie, dymisje, bo te dymisje to już jest taki namacalny konkret. Z jednej strony zrezygnował wiceprezydent Warszawy, który zajmował się polityką społeczną, mówiąc całkiem uczciwie i logicznie, że skoro przepadł projekt, który był autorstwa prezydenta Warszawy, a z którym on się zgadzał, no to nie może dłużej pełnić swojej funkcji, skoro ta nocna prohibicja nie wejdzie, więc podaje się do dymisji. Honorowe rozwiązanie w polityce rzadko stosowane, ale w tym przypadku miało miejsce. Do tego, co już jest najbardziej absurdalne, swoje stanowisko lada moment straci komendant stołecznej policji. Za co? Ano za to, że, przynajmniej nieoficjalnie, że kilka dni temu poparł otwarcie pomysł wprowadzenia zakazu sprzedaży alkoholu w Warszawie. Ale też między innymi podobno chodzi o to, że sprzeciwia się upolitycznieniu warszawskiej policji i niechętnie zgadzał się na to, by policjanci występowali w towarzystwie polityków. No ale wniosek już jest, a więc komendant stołecznej policji lada moment straci swoje stanowisko. Można powiedzieć, że dosyć spore koszty polityczne, wizerunkowe Platforma wzięła na siebie, bo Platforma Obywatelska poszła na zwarcie. A, bo tu jeszcze jest jeden element, o którym powinienem wspomnieć wcześniej. Kilka miesięcy, a może już kilkunaście miesięcy temu przeprowadzono takie badanie, tak zwany barometr warszawski, czyli badanie na bardzo dużej próbie warszawiaków, które miało sprawdzić, co warszawiacy myślą w ogóle o pomyśle wprowadzenia nocnej prohibicji. I co? Okazało się, że 80% ankietowanych, tych, których wzięło udział w badaniu, opowiada się za wprowadzeniem tej nocnej prohibicji. Więc teoretycznie wszystkie znaki na niebie pokazywały, że ta nocna prohibicja powinna zostać wprowadzona. Oto po pierwsze, głos mieszkańców, 80% tych, którzy wzięli udział w barometrze warszawskim, było za. Głos policji, która mówiła, że taka zmiana spowodowałaby mniejszą liczbę interwencji. Głos lekarzy, którzy mówili, że odciążyłoby to SOR. No i do tego jeszcze kilka innych pomniejszych argumentów, ale To wszystko przepadło. W imię czego? No, do końca nie wiadomo oficjalnie, bo Platforma akurat wybrała to pole na zwarcie. Dlaczego? Można się tylko domyślać. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to zazwyczaj chodzi o... No właśnie. Na koniec prośba do Państwa o komentarz. Proszę pisać, proszę komentować, co Państwo o tym wszystkim sądzą. Karol Gac. Kłaniam się nisko.